Słuchajcie, fajniaki! Zbliża się Wielkanoc, a my jeszcze nie mamy pisanek.
No, nie mamy. Ale ja nie potrafię za bardzo rysować, więc chyba się nie uda.
Czemu nie? Mam farbki i naklejki. Pójdzie nam raz, dwa.
Super by było. Lila z Nelą jak wrócą z przedszkola, to na pewno się ucieszą. Hał, hał, to zabierajmy się za pisanki. Już się doczekać nie mogę. To od czego zaczynamy?
Przede wszystkim potrzeba jajka, które najpierw trzeba ugotować. Potem rozpuścimy farbki i jak jajka już wystygną, to wtedy zanurzamy je w rozpuszczonej farbce. Gdy wyschną, to zakładamy na jajko naklejkę i zanurzamy we wrzątku, tak żeby naklejka dopasowała się do jajka. Bzz, zabierajmy się już za te jajka, bo dziewczynki niedługo wrócą. No i nici z niespodzianki.
To chodźmy do kuchni. Weźmiemy z lodówki jajka i ugotujemy, bo jeszcze muszą wystygnąć.
Bzz, ile minut ma to się gotować? Tak myślę, że około siedem minut, żeby na pewno były na twardo.
No to gotowe.
Uważaj, Franiu, żebyś się nie poparzyła. Bzz, muszę uważać, żeby nie opuścić żadnego. Uff, udało się.
Hał, hał, dobra, to chodźmy Jula po te farbki, a za ten czas jajka wystygną.
A co tu tak pusto? Myślałem, że wszyscy są i zagramy w Among Us. Ech. O, a co to jest? Ugotowane jajka? Hmm, pewnie chcą zrobić pisanki i znowu mnie nie zawołali. Zrobię im psikusa. <laughs> Hehehe. Zobaczymy, czy tak dobrze będzie wam szło robienie pisanek. Tylko potrzebuję świeczkę. Hmm, zaraz, zaraz. Ostatnio świece były w szafce. O tam, na dole. Muszę to sprawdzić. O, taka mi wystarczy. A teraz do roboty, bo zaraz wrócą. Gotowe. To teraz schowam się za sofą i będę podglądał, jak się zdziwią, że jajka nie chcą się malować. Ale prank. Jestem genialny. <laughs>
Dobra, wszystko mamy, to zaczynajmy. Od którego koloru chcecie zacząć?
Od zielonego, proszę, to mój ulubiony.
No okej, to zanurzajmy. Ojej, coś jest nie tak. Jajko się źle zafarbowało.
Ale co się mogło stać?
Nie mam pojęcia. Robiliśmy wszystko jak zawsze.
Może użyliśmy złych jajek?
Wydaje mi się, że są takie jak zwykle.
Ho, ho! Mój nos mi podpowiada, że coś tu nie gra. Może zawołajmy Dobromira. On na pewno znajdzie rozwiązanie.
Masz rację, to świetny plan. Dobromirze, wzywamy cię!
Co się stało? Macie jakieś kłopoty? Widzę, że farbujecie jajka.
No właśnie mamy z tym problem. Nie chcą się farbować.
Hmm, ciekawa sprawa. Pokażcie mi te jajka, muszę je pooglądać.
Hmm, chyba mam rozwiązanie. Te jajka są nawoskowane, dlatego nie chcą się zafarbować. Wosk to jedna z metod pisania pisanek. Woskiem nanosimy wzorki, a potem farbujemy. Po wysuszeniu wychodzą piękne pisanki. Ale jak ten wosk znalazł się na jajkach? Przecież my go tam nie dawaliśmy. No to jest zagadka, którą musimy rozwiązać. Ho, ho! Mój nos mi mówi, że jest jedna osoba, która byłaby zainteresowana zrobieniem nam takiego pranka. A kuku, to ja! Ale was sprankowałem! <laughs> No tak, Stefek, mogliśmy się tego spodziewać, że to twoja sprawka. Tym razem muszę przyznać, że żarcik ci się udał.
No prank pierwsza klasa. I tym razem nawet nie sposób się na ciebie gniewać, bo to naprawdę był dobry żart.
<laughs> Ha, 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 dobre. To co, jak już tu jesteś, to może zrobisz pisanki z nami?
No chętnie! Ja bardzo lubię takie zabawy. To od czego zaczynamy?
No, za dużo to nam się nie udało zrobić, więc od początku, <laughs> hehe.
Musimy ugotować nowe jajka, bo te nadają się już tylko do zjedzenia. Pisanek z nich nie będzie.
No to do dzieła, chodźmy. Ale jestem podekscytowany. A wy, widzowie, zostawiajcie łapki w górę dla Stefka za taki śmieszny prank, to zrobi ich na pewno więcej. Jeżeli widzowie będą chcieli, to oczywiście. Ja to pranki lubię. <laughs> No i zostawiajcie subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ho, ho, a my mamy jeszcze pozdrowienia dla Kornelii z Łodzi i Kajtka z Ostroroga. Pozdrawiamy was serdecznie. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!